Muszę znaleźć tego Darona. Ej ty, chodź, to przysyła cię Kazmir. Tak przysyła mnie, skąd wiesz, to ja jestem Daron. No to i os myślałem, że muszę iść do nowego obozu. Kazmir mówił mi, żebym ci powiedział, żebyś do niego przyszedł. Okej, już idę. No to ja już też pójdę do Kazmira. To idź, kropka, tylko uważaj na dzikie zwierzęta, to na razie. A i jeszcze jedno co, zabij tych przeklętych orków. Okej, byłem od Darona. I co ci powiedział, że zaraz to przyjdzie. Okej, rozmawiałem z Torosem, możesz wejść do siedziby magnatów. Przyszłem, żeby zobaczyć się z Gomezem. Dobra właś. Po coś to wlazł, bo twoi strażnicy utrudniają mi pracę. Dobra, idź na polowanie. Przyszłem na polowanie. Dobra właś.
Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music.